Uuu, te smoothie? No. Smoothie dobre.
Nice.
Whatever tam, kurwa, ale wiesz.
Bo kurwa Samsung ma OLEDa od L G.
Ale-
Pięć ludzi mniej mniej.
Więc każdy monitor był Byli siebie.
Leży jeden skibidi.
Cie...
Kurwa nie wiem, ja chyba OLEDa nadal bym wolał.
Co kurwa z tym zrobić?
Tylko że przy starych OLEDach było tak, że one się tak
Leży drugi skibidi.
One tam co jakiś czas, co... Z tego co pamiętam.
Ale zruchani, ja pierdolę! Kurwa, całe plecaki mają. <laughs> O, ho, ho, ale się kurwa obłowiłem, ja pierdolę!
Legia to chuje, a Lech mistrz Polski, nasza duma Wielkopolski.